Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Tym razem wojna, znowu jakiś Ruski. Ja mam wrażenie, że tu same Ruski grają w tę grę. Kto nam został? Nie za mocne postacie, więc na razie pokusimy się tylko o tego jednego. Muszę zobaczyć, co ta panna Narcyzja robi. Szybka mana, dwieście czterdzieści wszystkim. I zresetowane dolegliwości i wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery do ataku, więc jak siepnie dwa razy, to może być nieciekawie. Huh, jakim by tu kolorem zagrać? Ja bym zagrał żółtym, ale chyba... Chociaż nie, zagram żółtym podstawowym, chciałem powiedzieć, że rezerwowym, ale zagram żółtym podstawowym, bo ile nam ataków zostało? dwadzieścia pięć, więc i tak już drugiego resetu nie zrobimy. Nie ma szansy, więc nie trzeba będzie bić najmocniejszych, więc tego jako jednego z mocniejszych u przeciwnika możemy sobie teraz wziąć. I zróbmy to na razie w taki sposób. I zobaczmy oddziały. Tu jest mocny, tu jest mocny. Tu potrzebujemy słaby. Dobrze, szybko, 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 średnio, średnio. I jakiego wziąć lekarza? Może czerwonego, bo z tym zawsze mamy problem, w sensie jest dużo lekarzy czerwonych. I to takiego oczyszczającego. Właściwie nie oczyszczającego, tylko blokującego umiejętności. A zresztą tu też widzę są umki kasowane. Wyrównanie wojenne, dobra. Puh. No, żółtego jak na lekarstwo trochę. Zobaczymy, co tu wjedzie. To na razie wjedźmy tym, tudzież tą. Licząc, że będzie jeszcze jeden żółty i on będzie. I on będzie teraz się znalazł. O, nawet więcej niż jeden. Tu będzie lekarzyk trochę za wcześnie. Ale on i tak nie uleczył na tyle, żeby to miało jakieś wielkie znaczenie. Dobra. Raz załatwione. Teraz przydałoby się czerwonego trochę podpi-, podpimpować. Hmm, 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 hmm. Zróbmy tu zielonego. Zobaczmy, co wejdzie. Wszedł żółty i to o to, o to, o to właśnie chodziło. Oto, oto, oto. Lewa strona mnie zaatakuje, prawa jeszcze nie leczy. To jest dobra informacja. Tam mamy jeszcze królika. No to lecimy z koksem. Podbicie ataku, osłabienie żółtemu i dwa razy w czapkę. Raz I drugi raz. Nie wiem, czy się uda króliczka rozwalić. Króliczek okazał się za mocny. Zostało mu dziewięćdziesiąt osiem. Czy te trzy? Tak, te trzy po pięćdziesiąt poszły całkiem dobrze. A my lecimy sobie dalej. Czyszczenie, które może sobie w tej chwili wejść. Atak na mnie. Oczywiście zazwyczaj po czyszczeniu to jest norma. My sobie damy tak. I powolutku będziemy robili swoje. Lekarza tutaj nie ma, więc oni mi nie za bardzo namieszają, a my sobie za bardzo poatakujemy. Uuu, teraz to już w ogóle nic nie zrobią. Ale oczywiście standardowo czyszczenie po czyszczeniu atak przeciwnika to już jest jakby norma. Ale my na podbitym H P spokojnie możemy takie drobne ataki przetrwać. Ok, Brightness pokonany. Resztę zostawię swojemu teamowi. Niech oni tych kalafiorów rozwalają, a my poczekamy na tych takich tutaj trochę lepszych, co to po sześć tysięcy mają i blisko sześć. No, przydałoby się zrobić reset. Nie wiem, czemu tych dwóch jest kompletnie nieruszonych, no ale powiedzmy, że no, ten jest niezbyt mocny. pięć dwieście osiemdziesiąt, pięć trzysta to tam ok, no postaram się go w takim razie ja ruszyć swoim fioletowym, jak nikt nie chce. Może ktoś tam się, nie wiem, ma obawy czy cokolwiek, bez znaczenia. I zrobimy to tak. Tu damy piętnaście, tu damy trzydzieści, a tu zostawimy tak jak jest. I zobaczymy, czy fioletowy nam dopisze, no bo przeciwnik wydawałoby się, że nie jest specjalnie trudny. Ale jak dobrze wiedzą ci, którzy grają, a powiem inaczej, ci, co w Empire grają, ci się w cyrku nie śmieją. Bo tu się wszystko, dosłownie wszystko może zdarzyć. Hmm, jak my chcemy zacząć? Zacząłbym to w taki sposób. Liczyłem, że tam coś wejdzie, nie weszło. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Tu mamy, tu mamy, tu mamy. To wbijmy sobie tutaj. Dalej nie jesteśmy przygotowani na to, żeby fiolet wpadł. I tu jest. Dobra, to robimy tak. Raz. Albo od razu dajmy tutaj raz. To mi nie poszło zupełnie. Tu chciałem coś zupełnie innego. Inny był plan. <laughs> Poczekajcie. Raz damy tak. No właśnie. I jest fiolet. <clears throat> I ten fiolet tutaj trzeba będzie wykorzystać. Ja nie wiem, czy ja uderzę, bo właśnie już się zielony ładuje, a mam obniżenie obrony mocne. Na szczęście wyczyszczone. I dobrze, bo akurat w tych z obniżeniem uderzyło elegancko. Ale tu się chyba załadujemy. Dobra jest. Coś tam się załadowało, nie za dużo, ale jest ok. Diohan ma dosyć te minionki takie średnie, bym powiedział. Ale je ma. Zadaje dwieście obrażeń wszystkim. Ciach, ciach, ciach. To chyba nam niewiele zmieni, ale no właśnie. Ale niestety walnie, niestety tu ucieknie mi kolor. Eee, kogo walnie, kogo gości? Siepnęło mocno. I Marianka poprawiła. No właśnie, i to jest ten moment, w którym się mocno przejechałem. Na wydawałoby się słabym kolorze. <clears throat> Bo tu już nie wyciągnę kompletnie nic. A trzeba było iść innym kolorem. Tak, tam Diohan wyleczyła. Się dzieje. Tu jeszcze na chwilę nie uciekniemy. Ale to już też nie potrwa długo. Diohan będzie leczyła cały czas. A my będziemy cały czas próbowali <laughs> jeszcze z tą jedną postacią coś tutaj zdziałać. Ciach bajerka. Uuu, tu pójdziemy tak. Postaramy się zadać jak największe obrażenia, ale tu już nie zadamy jak największych obrażeń. Chyba że tu wejdzie fiolet. Nie wszedł. Tutaj nie wszedł. No, pobite gary. Już wiemy, czemu nikt nie wybierał Diohan. Zapamiętać, Diohan trzeba być innym, a nie takim pasywnym kolorem jak mój. Trochę za wolne. To jest taka, niestety mam tylko jedną szybką postać, dwie średnie i dwie wolne i to była dupa. I to była dupa. I niepotrzebnie tak poszedłem, dlatego jednak mimo wszystko nie pójdę. Dlatego zostawię komuś innemu. Mam nadzieję, że komuś uda się go walnąć. To trochę poszedłem za bardzo nonszalancko. Co tu powiedzieć, no? Zemściło się. Ostatnie minuty wojny przed nami. Nie ma co zatem wybierać koksów. Trzeba wziąć kogoś, kogo, no powiedzmy, mamy szansę rozwalić. Bo tylko wszystkie dobre ataki mogą spowodować, że uda nam się wygrać to, co wygrać powinniśmy. Atak. No dobra, zobaczmy sobie tutaj. Tu bym zaatakował kolorem niebieskim. Tak.
Hmm. Nie wiem, powiedzmy, że tak, powiedzmy, że tak i tak. I dajmy czerwonego boosterka. Okej. Tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się nie zgadza. dwadzieścia trzy, wymień. Gotowe. Próbujemy. Czyszczenie statusu. Dzisiaj ta wojna to jak krew z nosa mi idzie. Kompletnie nie mam koncepcji na te walki. Ale widzę, że koncepcji też nie ma kolor niebieski na to, żeby ze mną współpracować. Cóż począć? Cóż począć? Ciach, ciach, ciach. Tu damy niebieskiego i to by było na tyle. Tu się wrzucimy czerwonym i pięknym niebieskim. I to jest dobra informacja. Ile te miniony mają? Sporo. Ja bym zrobił tak. Tu bym się wzmocnił. Cholera, tam weszło jeszcze niedobrze oślepienie akurat mi na moją pannę tulipannę. <laughs> Same pudła, nie, no to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Mm, to nie tak miało wyglądać, to nie tak miało być. Niech to dunder świśnie. Na razie tak. Na razie tak. Tu zaraz też coś odpali. <laughs> No nie współpracuje tu ze mną dzisiaj nic, ale tu zaraz wjedziemy niebieskim, to nam nie za wiele da. Tym bardziej jak będzie ładowało inne postacie, to już w ogóle. Miejmy nadzieję, że rozwalimy. Aha, nie, nie rozwalimy, ale miejmy nadzieję, że może jednak rozwalimy chociaż tą, albo tę, albo tężę. I będziemy dalej próbować. Szukamy czerwonego. Może tutaj trójeczka wejdzie. Weszła i weszła też niebieska piąteczka. Pięknie, tylko czy przeżyje? Zanim tak, powinienem. <laughs> Zawyłem z rozpaczy. Jest prawie dobrze. Tylko wejdzie oślepionko. A w kogo wejdzie? No gdzieś lewej daj. Akurat tu wolałem tego oślepionka nie widzieć. Ono jest chyba długie. Cztery tury to może nie aż takie długie, jakby mogło być. No dobra, walniemy sobie tu i walniemy sobie tu. I się tego gnojka postaramy pozbyć. Ale to nie takie proste, jakby się mogło wydawać. Gdyż ponieważ on się odradza. Ale jest ok, udało się. Tu poczekaliśmy na oczyszczenie, a po oczyszczeniu znowu spróbujmy coś wymodzić.
No i jeszcze raz powtóreczka. Ciach, ciach. I tym razem tutaj. No już będzie dobrze. Świńskim pędem jakoś poszło. Choć duma mnie nie rozpiera z tych ataków. Właściwie z powodu tych ataków. No gdzie walniesz? Hmm, tu poczekamy na niebieski. Może go miniony rozwalą. O, rozwaliły. Dobrze. Jeden atak z głowy. Jak ja mam w ogóle jeszcze kolory, bo kompletnie nie kminię. Czerwony, żółty i zielony. Czerwony, żółty i zielony. Gdzie tu jest coś ciekawego z dużą ilością punktów w ogóle? Czerwony. Najpierw zobaczmy, co my tu możemy mieć pod czerwonego. Oni widzę, że wszyscy tak samo nawet kolory mają poukładane, to jest fajne. Nyx, dwieście dwadzieścia wszystkim. Ok, Nyx wali. Mhm. Tu, tu może być ciężko. A jeszcze zobaczmy. trzydzieści pięć osiemnaście. Tu jest w ogóle malutko. Tu jest jakiś tuptuś. czterdzieści dwadzieścia. Turbo trudni postacie. Tak samo. trzydzieści pięć osiemnaście. Tu bym może zaatakował żółtym kolorem. Zapasowym żółtym kolorem, tak nawet bym powiedział. Czekajcie, czekajcie. Tu damy tak sobie. Tak. I może czyszczenie, tak. I dajmy sobie fioletka. Albo nie. Jeszcze zobaczymy, jak to tu wygląda. Tu jest dobrze, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Tu siedemnaście. Wymień, dobrze. Dane o wrogu. Mhm. Niebieska. Jest. Jest i ona! Niebieska wysmażona. Kildeman nie atakuje, a powinien. No i co? I pstro. Hm. Licho z tym żółtym. Nawet bym powiedział bardzo licho. No tak to my się nie pobawimy tymi zabawkami.
Tu już mnie dziamdzie. No, w czerwony jakbym poszedł, to by było srogo. Ale ten też się pojawił, nie jest źle. Czekajcie, czekajcie, zrobimy to tak. Pięknie. Machniemy tu. Tam jest dosyć mocno. I teraz bym zrobił tak. Tak, tak. I co? I może tak jakoś byśmy machnęli. Zablokowali. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy to nie jest dobry pomysł. Ale lepszy taki niż żaden. Dobra, szukamy dalej żółtego. I ten żółty jest. Ale niestety czerwona też menda odpali. Ach, to jest wieśniara. No. Niebieski. Jeden padł, ale ten jeden to mi tutaj nic nie zmienia. Kompletnie mi tu nic nie zmienia, a ci już mnie zaczynają bombardować i to dosyć mocno. No tak. Tu trzeba było wejść w snajperów bardziej. Uhuhuhuhu. Ja jestem ciekawy tylko, czy tu żółty pojedzie. A, przeżyłem jeszcze. <laughs> Jakimś cudem jeszcze przeżyłem. Może jeszcze kogoś walnę. Chyba nie. Chyba nie. Aczkolwiek było blisko. Niech to dunder świśnie. Nie udało się. Nie był za dobrze dobrany ten żółty. Przy innym wyborze można by było lepiej. I zielony. No dobra, ponieważ jesteśmy w czarnej dupie, to tu się już nie będziemy wstrykali, tylko polecimy po bandzie. No co mam zrobić? Nic nie wymyślę. Raz, dwa, trzy i cztery. Gotowe. Ciach, ciach, ciach. Jest idealnie. I może, nie wiem, czerwony. Znowuż ciach. Wprawdzie bez talentów, ale a nuż widelec coś się uda wymyślić. O, Kildeman, ładnie. pięćdziesiąt jeden. Hmm. No, czerwony całkiem ładnie. Jakbym tu w niego wszedł, ale mój wybór był inny. Choć czerwony też się przyda.
Ale bardziej przydałby mi się do jasnej anielki czerwono-zielony. A zielonego nie ma, czyli w moim głównym kolorze posuchopadaka. Tak bym to nazwał. Już się zrobiły minionki. Tu spróbujemy, zobaczymy, czy wejdzie. No nie, oczywiście nie wszedł. Kolor, który chciałem. Jak żyć, panie premierze, jak żyć? Drugi raz się odpaliła pani lekarka. Za chwilę się podpalają wszystkie inne postacie, a ja dalej nie mam trzeciego koloru zielonego. Hmm. Co ja tu mogę... A, już, już jesteśmy powybijani. No to już nie pykło. Zielony pyknął, ale to już nam na tą chwilę jest ten kolor zbędny, bo to nam nic nie zmieni. Kompletnie nam to nic nie zmieni. Muszę i tak teraz zaatakować, to już nie ma na co czekać. Liczyć, że właśnie tanka wybije, chociaż wojna w plecki. Uuu, no jeszcze przy tak załadowanych postaciach przeciwnika wszystkich właściwie. Mhm. A i one jeszcze wiedzą, gdzie bić. One nie biją byle gdzie. One walą. Jak snajperzy jacyś. Dobra, teraz to już sobie tylko możemy popykać. Chciałem powiedzieć, że pewnie zaraz się zielony zleci, bo czemu nie? Teraz jak już nie mamy postaci, którymi, które potrzebowalibyśmy załadować, to zielony jak najbardziej w temacie. tysiąc osiemdziesiąt siedem. To jedną postać mi się udało dodatkowo wybić. Nie mam serca do tej wojny. Powtórzę to po raz trzeci. I ostatni mamy kolor. Co tam było? Czerwony. Nie muszę sprawdzać. Czerwony. <laughs> Czerwony, czerwony, czerwony. Ach, zaatakujemy sobie tego. Jeden z mocniejszych. Nie liczę tych po sześć tysięcy oczywiście. Ale turbo dobry. Niech będzie i tak. Ale tu zamienimy z osiemnastką. A tu damy kolor fioletowy. Obraz nędzy i rozpaczy. Już któraś taka moja wojna ostatnio. Raz. Damy tak. Bo liczymy, że może jakimś cudem wejdzie czerwień. Zaraz damy jej szansę wejść.
Pach, dobrze, to już poszło z tobą. No, ech, czerwony, czerwony, czerwony. Jesteś i ty. Ale co my z tobą zrobimy? Zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, niebieski. Ach, jeszcze oczywiście pójdzie oczyszczenie zawczasu, ale chyba nie zdąży. Czy zdąży? No nie, no nie, no nie. Jakby nie było oczyszczenia, to on by nam oczywiście nic nie zrobił. Tutaj nam ściągnie jednego na szczęście tylko i wyłącznie, ale my mamy klocki, żeby się go pozbyć. No dobra, ostatni atak troszkę, nieznacznie, ale troszkę uratował sytuację. I parę minut przed końcem wojny, całe dwanaście. Hmm. Ile mam jeszcze ataków? Tylko nie mówcie, że zero. Mamy dwa, więc jeszcze w teorii, jeżeli Kildeman odda dwa ataki dobre, a przeciwnik się nie pojawi, choć on chyba jest, a może go i nie ma, to tu ma dwa ataki u nich. Zobaczmy na szybkości. To byśmy tą wojnę może, powtarzam, może wygrali. A Greenfield niestety jest, czeka, co się wydarzy, więc tej wojny wygrać raczej nie mamy szansy. I Majka nie ma. A, nie ma Majka. To tylko Greenfield ma jeden atak, no ale to i tak może zrobić sześć sto. My raczej tyle nie zrobimy, bo musiały być dwa udane ataki, żebyśmy wyszli na lekkie prowadzenie. Ewentualnie to byłby taki atak, ło, gdzie on się na tego rzuca? No kompletnie bez sensu. No ale dobra. Poczekajmy. Dobra, za wiele gadać nie będę. Wojna dobiegła ku końcowi i zgodnie z moimi przewidywaniami niestety skończyło się tak, jak się skończyło. Czyli źle. Zobaczmy punkty, które dostaliśmy. Góra czerwona dwieście dwadzieścia. Dół o dziwo też, no, powiedziałbym, że pół na pół. No może trochę bardziej czerwony, bo oni są niżej. Ale no wynik pod sześć tysięcy, więc wstydzić się czego nie ma. Natomiast mogliśmy oddać kilka ataków więcej. Dobra. Temat jest taki, że na następnej wojnie robimy skrzynię i taki jest plan, tego się będziemy trzymali. I żeby nie przedłużać, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.